Raz, dwa, trzy. A tutaj się odblokują.
Dobra, no to wysoki.
No.
Tu mamy, z tego co przeczytałem, to mamy jakiegoś Al-Zakira przetransportować.
Mhm. No okej.
A ten? A dasz radę na słuchawkach?
No gdy gra na słuchawkach.
Nie mówiłem się. Nie. Nie umówiłem się, tak tylko powiedziałem.
A co?
No nie umówiłem się. Czekaj chwilę. Umawiałem się z nim. No ale no to wstępnie, on tylko powiedział, że co robię i tak dalej. Albo na jutro, albo na czwartek. No wiem, wiem, dlatego mówię, że się nie ustawiłem.
Mhm.
dwudziesta? Okej. Okay. Dobra.
No to lecimy.
Yy, chodziło mi o to, czy dałbyś radę słuchawki ubrać.
No mam słuchawki.
Masz słuchawki?
No. A co?
No bo ja mam ten... A, a grałeś na głośnikach wcześniej?
Nie.
No bo mam, miałem dwudźwięk straszny, wszystko... O, dalej słyszę.
No to nie wiem, o co chodzi. Za mocno, za mocny mikrofon? Ciężko wyczuć.
No ale to przecież jak ze słuchawek to... Nie, dobra, no nieważne. No i nie w tą stronę. No kurwa, gdzie my mamy iść?
Nie do końca wiem, o co tu chodzi.
O, wszedłeś tam.
No jestem, czekam na ciebie. O, teraz tu.
Czekaj, bo tu tam fraglesy są.
Po cichu, po cichu, po cichu robimy misję. Spróbujmy po cichu. Dobra, przesuń się, przesuń się.
Ja, ja tego po lewej. Ja tego po lewej.
Ja po prawej. Dobra, raz, dwa, trzy.
Trzy, cztery. Aha, strzygawczy magazynek w tył głowy.
Okej. Okej. Po cichutku robimy tę misję. Dwóch jest.
Ja biorę tego po lewej.
Znowu.
Trzy, cztery.
Kamera? Czekaj.
A!
Byłbyś na filmie. Dobra.
Dobra, rozwaliłem. O, ślicznie. I możliwe, że tutaj jeszcze jest jedna. Nie, nie ma.
Nie ma.
Nożem go, nożem go, nożem go. Ślicznie.
Czekaj. Czekaj, to ja kamerę, a ty tego ziomka.
Dobra.
Trzy, cztery. Ale plama krwi elegancka. I jeszcze raz to samo. Ja kamerę, ty ziomka. Trzy, cztery.
No. O kurwa, dwóch było kolesi. Fucking hell.
Fuck.
Fucking hell.
Ale tak chyba miało być.
Niekoniecznie, tam było dwóch kolesi, nie jeden.
Czysto. Nie, według mnie tak miało być, że mieli nas wykryć. Co jest?
What the fuck? Co, jest jakiś bug? A przejść nie można. Patrz, jaki numer.
Aha, trzeba, trzeba go zlokalizować, czekaj.
<laughs> Ale numer. No jest tam ten koleś, widzę.
Jest tu ziomek.
<clears throat> No i teraz pewnie skrypty się wkręcą.
Ta.
No i?
Do wozu chyba. A nie. Na górę.
Musimy oczyścić drogę.
A nie.
Tutaj, chodź tutaj. O, fajne, fajne. O, fucking hell.
Gdzie, bo nie widzę.
Z tyłu, z tyłu.
O, nie w tą stronę patrzyłem.
Z tyłu kolesie są.
O, padłem. Ale chyba w najgorszym miejscu. A nie. Uratujesz mnie?
Tak, poczekaj chwilę.
Ja się cofnąłem na środek ulicy. Tylko dawaj szybko, bo pół życia mi zostało. Okej.
Dobra, mistrzu.
Dobra, dzięki.
Co, ja pójdę drugą stroną ulicy.
Kurwa, znowu padłem.
What the fuck, man? Mhm. Dobra, idę na drugą stronę znowu. Jak tam ci idzie?
Czyszczę ci górę.
What the fuck, man?
Nie wiem, do kogo oni strzelają. Ej. Aha, bo tutaj trzeba iść chyba. Ta, tu gdzie byłeś.
Aha, uważaj, bo teraz tu będzie yy, chyba strzeli w R P G i wybuchnie. A nie. To nie ta gra.
Okej.
Na balkonach są. O, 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 ja umarłem. Uratujesz mnie?
Cofaj się, cofaj.
Nie mogę.
Dobra, jestem. Kurwa, to dziwne jest, że ja nie mogę...
Oho.
Okej, misja nieudana.
To sorry.
Czemu ja muszę reanimować yy, na stojąco? Powiesz mi?
A widziałeś kogoś, kto reanimuje na leżąco?
No.
Kogo?
Nie kumam. Normalnie leżę, podchodzę i go reanimuję.
Ale nie, w prawdziwym życiu widziałeś, żeby ktoś kogoś na leżąco reanimował?
No ale to jest wojna.
No kurwa, no nawet na wojnie, chociaż nie, oni w sumie to robią na klęczki.
No raczej. Fucking hell, jeszcze raz to samo.
Dobra, no to na pałę lecimy z nimi. Ja myślałem, że to ta druga będzie najtrudniejsza, a to takie gówno. A to takie... Kurwa no. No kurwa jak? Przecież zabiłem ją.
Nie, nie, to jest jakiś tutaj bug, wiesz. To jest jakieś nieporozumienie.
To jest śmieszne. No, śmieć. Typ sobie zjeżdża, wjeżdża strepa w drzwi i, i umiera od razu. O, grubo.
Kurde, zgubiłem się.
Kurwa, a wy co? Nie mogłeś nam pomóc?
No.
Kretyni. Eee.
No i dawać te spluwy.
Kurwa ma.
Łeee. Co ja mam, co ja mam, zjem to sam. Czapeczki tylko. Przecież to...
Sukin gnata nie mogłem ściągnąć, no.
Słodkich snów. O Jezus.
What the fuck? Skąd tu się granat pojawił? Ty, takiego dymu to nie było jeszcze. Jak Boga kocham.
Ty no, gość trzy granaty we mnie rzucił.
No właśnie.
Uratujesz mnie?
Nie, nie uratujecie.
A to, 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 to wiesz co? Nie chcę mówić brzydko.
<sighs> Haha, dobre.
Widziałeś to?
Widziałem, widziałem. Piu. No to jakieś...
Ja tu się bawię, a oni kurde. Kurwa, ostatni strzał, no.
Ładuj do niej.
Wsiądź do pojazdu. Byle jakiego.
Jesus. Tu jedź, tu jedź, o tam. Ciekawe, co by było, jakbym ci...
Ty, prujesz we mnie?
<laughs> O tam będą, o tam będą, o tutaj będą, o.
Ci dam.
A tu i tu. I tu.
No i dobra.
To samo, ja wyskakuję, ty tutaj nawalaj.
Dobra. Może ja przejdę do opie... No dobra, no.
Nie kombinuj, nie kombinuj.
Hmm.
Ale coś kisi z dworu, nie? A.
<laughs>
Strzelają. O! Widzę. Ale zajebiste widoki. No, super. O! Dobra, koniec zabawy.
Kurwa, ktoś mi z bazuki napierdala.
Można iść?
Według mnie tak.
To idę tylko szybko, bo zaraz padnie.
A, tu jest bez bazuki frajer.
Weź, bo ci zaraz samochód zdechnie.
Wiem, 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 już jest rozwalony.
Nie wiem, co się dzieje.
Uff.
Ledwo. O, płoniesz.
Co ty gadasz?
Mam nadzieję, że nie wybuchniesz. Jaka pochodnia.
E.
Szybko, szybko, wysiadamy tu, wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy. Kurwa. Nie no, nie no, nie no, nie no, nie. Dobra, uciekać trzeba od tego samochodu. Dawaj tutaj do pomieszczenia. Słyszysz?
Jakiego pomieszczenia? Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
A czemu tak?
No bo tu masz gdzie się schować. A oni obczaj, ile ich tam w oknach siedzi. Tylko ten debil tu zasłania.
Dobra, nie żyję. Cofam się, weź mnie tutaj reanimuj.
No i tu można.
Mhm.
Nie będzie telewizji. No wyjazd, idź stąd. O! O kurwa!
No ale numer!
Przeszli przez ścianę.
Nie, przez ścianę nie, ale...
Tak!
<laughs> Ale numer.
Obczaj, i on się nagle pojawił.
Kurwa, tu jest koleś. Dobra, ja idę do ciebie.
To chodź.
Jezus, nie mogę iść, no.
Tyłem musisz.
Kurwa. Sznela!
Shiftem. Dobra.
No nie wiem, gdzie jestem.
Już nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Dobra.
Kurwa, znowu padłem, no.
Wracaj z powrotem tu.
Już?
Nie. Dobra, stop. Stój, stój. I od razu do tyłu.
Masakra tu jest. Jezu, co tu się dzieje?
Kurwa znowu! Nie, ja po prostu mam tu jakiegoś... Nie mam farta. Ty głupie to jest tutaj. Nie ma jak się w ogóle konkretnie tutaj jakoś wyjść. Ty mi zasłaniasz.
No, no bo oni w oknach siedzą, no.
Jak ty mi zasłaniasz, to ja nie zadziałam nic. No i to jest takie kurwa tutaj... Chyba wziąłem go...
O, ten tu idiota stoi źle.
Kurwa. Tak, i on tutaj nie wiem czemu. Po chuju on mi tu jest. <laughs> No sorry, że strzelam do was, ale...
No chuj, ile ich tam siedzi.
Kurwa, znowu dostałem, dobra.
To ja już też zaraz.
Uff. No ci kolesie tylko przeszkadzają, no jak Boga kocham.
Dobra, wszyscy w budynku padli. Na placu głównym są.
Nic nie widzę. Tu są.
Shit. Na dachach, na dachu.
A, czyli ten czyści tam. To chyba koniec misji.
Dobra, nasz śmigłowiec to końcówka. Tylko nie można teraz zginąć.
Dostał się do śmigłowca.
Tutaj snajperka była, wiesz?
A, no widzisz.
Można było tą snajperką sobie poszaleć.
Dawaj szybko, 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 szybko.
No to już nie jest tutaj. Skrypty się już nic tam nie wczyta, także misja jest zakończona. Wiesz, że jesteś.
No i elegancko, dobra. To co, na dzisiaj ja bym kończył już.
Dobra.
No, to dziękuję bardzo.
Ja też panu dziękuję.
Na razie.
Trzymaj się, cześć, cześć.